Profesor Michał Łuczewski, proszę o brawa.
Kiedy Darek do mnie zadzwonił kilka miesięcy temu, powiedział, będzie robił kongres o godności. Czy to nie za bardzo abstrakcyjne? No i rzeczywiście to może być trochę abstrakcyjne, ale jak tutaj Dominik wgrywał tą prezentację, którą tutaj widzicie, zapytał mnie, a jaka jest twoja godność? Powiedziałem Michał Łuczewski, on wpisał Michał Łuczewski godność. I w tym prostym imieniu i nazwisku jest nasza godność. Mamy imię, które dali nam rodzice. To jest wyraz naszej, to jest ich miłości dla nas. Tak jak my dajemy naszym dzieciom imię, oryginalne, może bardziej popularne, ale to jest wyraz miłości. My chcemy dać im jakąś oryginalność, jakąś wyjątkowość. A z drugiej strony mamy nazwisko, które nas łączy z poprzednikami. I ono już nie jest tak bardzo oryginalne, a może jest. No i na samym końcu mamy swoje funkcje, które dają nam właśnie taką siłę. Ja co prawda nie jestem profesorem belwederskim, nie wiem, czy kiedyś będę, czy będę miał siłę napisać kolejną książkę, ale myślę, że gdzie jest tutaj Darek? Myślę, że Darek da mi taki tytuł profesor TatoNet, bo tutaj jestem drugi raz. Właśnie godność jest czymś abstrakcyjnym, tak się wydaje. I kiedy myślałem o tej godności, to sobie patrząc przez lata mojej nauki, to widzę, że nie ma czegoś takiego jak socjologia godności. Ale są osoby, które piszą o godności. Nie wiem, czy znacie którąś z nich, może znacie tą środkową, Jadwigę Staniszkis z świętej pamięci. Pierwszą Maria Ossowska, ostatnia jest Michèle Lamont. I Maria Ossowska, która w ogóle stworzyła socjologię moralności w Polsce, a chciała stworzyć ją na świecie, powiedziała, że są dwa rodzaje godności. Jeden, który można stracić i drugi, którego się nigdy nie straci. I myślę, że to jest dobra intuicja dla wszystkich ojców, że jeden rodzaj godności to jest godność ojcowska, którą możemy stracić, ale drugiego rodzaju godności my nigdy nie stracimy. I to połączenie właśnie tej godności, którą możemy stracić i drugiej godności, której nigdy nie stracimy, wydaje mi się, definiuje to, kim my jesteśmy jako ojcowie. Maria Ossowska wymieniła kilkanaście sposobów tracenia godności. Mówiła o schlebianiu, o uleganiu innym, o oportunizmie, o tym, że możemy kogoś manipulować, o tym też, i to jest jej cytat, że jesteśmy niewybredni w erotyce. Ona pisała w latach 60. To są różne sposoby tracenia godności, ale możemy tą godność odzyskać. I tutaj wchodzi Jadwiga Staniszkis. Jadwiga Staniszkis powiedziała, że godność to jest sztuka mówienia nie, że to jest odwaga mówienia nie. To jest odwaga mówienia nie po to, żeby znowu tą godność odnaleźć. Żeby nie być kimś, kto służy, żeby nie być kimś, kto manipuluje, żeby nie być kimś, kto narzuca swoją wolę. I ona powiedziała, że właśnie na tak pojętej godności zrodziła się Solidarność. Solidarność była takim ruchem, który zamienił roboli, spracowanych facetów w robotników. I czasami też takich królów, kapłanów, robotników winnicy pańskiej.
Ale solidarność to nie wszystko. Tutaj wchodzi Michèle Lamont, która była szefową Amerykańskiego Towarzystwa Socjologicznego i ona powiedziała właśnie o robotnikach, że oni różnie budują swoją godność. Z jednej strony opisywała robotników z Francji, którzy byli chyba dość podobni do robotników z Polski. To znaczy oni budowali swoją godność na tym, że stanowią grupę, taką jak my tutaj, siłę, stanowią klasę, są katolikami, są Francuzami, a przy okazji zarabiają pieniądze. I to były takie różne źródła godności. A to, co ona odkryła u robotników amerykańskich, to to, że tam godność dawały im pieniądze. Nie klasa, nie grupa, nie religia, nie patriotyzm, tylko pieniądze. I na czym polega problem? Problem polega na tym, że dzisiaj coraz częściej też tym francuskim robotnikom godność dają pieniądze. A jak godność dają pieniądze, co to oznacza? Że możemy szybko godność stracić. Jeśli myślimy o pieniądzach właśnie jako o tym źródle naszej wolności, to wtedy zawsze ktoś będzie miał więcej tej godności. Ktoś nas przelicytuje, prawda? Ktoś położy więcej pieniędzy na stół. I to pokazuje, że musimy szukać tej godności gdzie indziej. Gdzie indziej niż w tym, co nas gdzieś tam definiuje zewnętrznie. Tyle jeśli chodzi o socjologię. To chcę zakończyć taką intuicją, że godność odkrywamy razem z innymi ludźmi. Godność odkrywamy wtedy, kiedy my widzimy godność też w innych osobach. Jest dla mnie ciekawe, że już tutaj się pojawili ci wszyscy ekscelencje, ci królowie i rzeczywiście w dawnych wiekach no to tylko ci, którzy byli najwyżej, mieli godność. Dlaczego? Dlatego, że oni mieli odpowiednią pozycję, pozycję, która nadawała im godność, która nadawała im rodzaj nieśmiertelności. Jak się było papieżem, no to było wiadomo, że ja jako papież mogę umrzeć, tak jak Grzegorz VII, ale papiestwo będzie trwało. Będąc częścią nieśmiertelnej instytucji, ja sam też trochę staję się nieśmiertelny, też staję się godny. Tak samo królowie. Tutaj mamy Batorego pod Pskowem. Widzicie tego godnego człowieka, prawda? Wy tak już nie siedzicie jak on, prawda? Ale to jest właśnie godny człowiek. I oni właśnie w wiekach średnich używali takiej metafory, żeby opisać taką godność, która jest jakoś związana z nieśmiertelnością. I to był symbol Feniksa. To był symbol kogoś, kto umiera. My byśmy powiedzieli, może czasami umiera dla rodziny, a później powstaje z popiołów. Albo inna metafora to była metafora Chrystusa. Bo Chrystus też był kimś, kto umiera, ale zmartwychwstaje. I wydaje mi się, że te teologiczne rozumienia godności, one mogą być trochę głębsze. To mogą być takie rozumienia, które każą nam się zapytać, czy my potrafimy zmartwychwstawać, czy potrafimy się trochę do takiej nieśmiertelności ojcowskiej zbliżyć, czy potrafimy się wpisać w historię ojców.
Czy wiecie, kto to jest? Pewnie, nie? To jest Karol Wojtyła senior. Karol Wojtyła senior, jak zobaczycie na te wszystkie zdjęcia, widzicie, z czego on czerpał swoją godność? Z munduru, prawda? To jest uderzające. Mundur, płaszcz. I w Wadowicach, jak chciałeś być godnym, no to musiałeś mieć płaszcz, mundur oficera. Jak wchodziłeś, to wszyscy wiedzieli, kim jesteś. Ale po śmierci swojej żony Wojtyła tracił swój kapitał ekonomiczny, nie miał pieniędzy i musiał przerobić swój mundur, swój płaszcz na płaszcz dla swojego młodego Karola. I dla mnie to jest piękny obraz tego, czym jest godność ojcowska. Biorę to, co daje mi taką zewnętrzny szacunek, zewnętrzną wartość i przerabiam ten płaszcz na płaszcz dla swojego syna. Teraz pytanie dla was, czy przerabiacie swoje płaszcze dla swoich synów, dla swoich córek, dla swoich żon? Co jest waszym płaszczem, takim, który możecie dać tym, których kochacie najbardziej? Wojtyła dostał taki płaszcz, czuł się godny, ale kiedy pytano go, czy będzie kapłanem, odpowiedział zawsze non sum dignus, nie jestem godzien. I dopiero później, po pewnym czasie, po długim czasie odkrył, że tak, że jest godny. Że jest godny, żeby być kapłanem, że jest godny, żeby być biskupem, że jest godny, żeby być papieżem. Czyli też sposób odnalezienia naszej godności, on trwa. I to nie jest tak, że my możemy sami wycisnąć tą swoją godność. My musimy być uznani w naszej godności przez innych ojców, przez nasze rodziny, a tak jak w przypadku Wojtyły, przez samego Boga. To jest niezłe źródło godności, którego nikt nie może nam odebrać. Kilka miesięcy, to było to rok temu, pojechałem do Północnej Karoliny, szkoliłem się z tak zwanych kręgów uzdrawiających, Healing Circles. I okazało się, że w tych pięknych okolicznościach przyrody jest Chris tutaj i Chris też szkoli mężczyzn do tego, żeby się nawzajem uzdrawiali. Ja tam przyjechałem z takim poczuciem, że chcę się po pierwsze nauczyć tej metody właśnie kręgów uzdrawiających, ale po drugie, że ja tam przyjeżdżam właśnie jako ojciec, który szuka swojej godności. Ja mu powiedziałem, ja potrzebuję jakoś się zmierzyć ze swoją rodziną, ze swoim ojcem, ze swoim dziadkiem, którzy, mam wrażenie, nie zawsze byli takimi idealnymi ojcami. I czuję jakąś słabość w tej mojej męskiej stronie rodziny. I on powiedział, że teraz, Michał, dla ciebie zadaniem jest to, żeby się tutaj odżywiać naszą ojcowskością, naszą męskością. Jak widzicie, jest drugi Chris, który mnie przytula.
I podczas jednego z procesów właśnie dotyczącego mojej rodziny, Chris się pyta, no dobrze, no mówi, że jest ta słabość po jednej stronie twoich ojców, twojego dziadka. Ja mówię, czy możesz ją wziąć do jednej ręki? Ja biorę. Ale z drugiej strony, czy oni nie byli silni, czy oni nie dowieźli, czy oni nie sprawili, że jesteś tu? A ja mówię, że tak. No i wtedy zrobiłem, i wtedy mnie poprosił, żebym w drugą stronę, w drugą rękę wziął tą ich siłę. I zrobiłem tak. I wtedy Chris mnie zapytał, Michał, a jak się teraz czujesz? A ja trzymając tak, mówię, no czuję się jak król. Czuję się jak król, bo widzę zarówno słabość, jak i siłę moich przodków. Widzę tą godność, którą może czasami tracili, ale widzę też tą godność, której oni nigdy nie stracili. I poczułem w sobie taką królewskość. Wróciłem oczywiście później do rodziny jako taki wielki, wspaniały król, ale mam nastolatka i on nie uznaje mojej królewskości. Nie uznaje tego, <laughs> że jestem wspaniałym, najwspanialszym ojcem, właśnie przeterapeutyzowanym z profesurą. Nie uznaje tak. Ale zadzwonił do mnie pewnego dnia, prowadziłem szkolenie z przywództwa w takim międzynarodowym gronie i dzwoni do mnie, dzwoni wieczorem i w końcu odbieram, jak już po tym szkoleniu i się pyta, <laughs> mówi, tata, czy mi pomożesz? A ja mówię, o co chodzi? Okazało się, że poszedł jako scout, poszedł na wyprawę w nocy, 40 kilometrów, obozowisko, które sam sobie zbudował i mówię, tata, źle się czuję, chce mi się żygać. Ja mówię, jak chce ci się żygać, to się zżygaj i za pół godziny zadzwonisz, nie? I zobaczymy, jak będzie. Dzwoni za pół godziny i mówi, tata, wyżygałem wszystko, co we mnie było, nie jestem w stanie się ruszać, ale ja mówię, no dobra, odbiorę ciebie, to była godzina drogi z Warszawy, ale musisz mi powiedzieć, gdzie jesteś. No ale tutaj nie ma tutaj zasięgu. No to musisz się gdzieś ruszyć, żeby był ten zasięg. W końcu wysłał mi pineskę, dzwonię do niego, jak już byłem w samochodzie i mówię, jak jest u ciebie? A on mówi, tata, nie jestem w stanie już wrócić do obozu, leżę i no jestem po prostu, zaraz zemdleję. Przez godzinę rozmawiamy ze sobą, ja dojeżdżam, wyjeżdżam do tego lasu, no ale w lesie nie ma zasięgu, więc nagle mi niknie ta pineska, nie wiem, gdzie dokładnie on jest. Wjeżdżam do lasu dalej, nie wiem, czy ja z niego wyjadę. Wychodzę, wrzuciłem w moim samochodzie długie światła, żeby jakoś tam oświetlić sobie drogę. Wychodzę i wrzeszczę Jerem. I daleko, daleko słychać, kurczę, głos tata. Jestem. I później taka mała latarka gdzieś jest, żebym go zobaczył. Idę do niego, ta latarka już jest bliżej.
Gościu jest, to jest no, około 5 stopni, facet leży na ziemi, daję mu folię NRC, tak żeby go w ogóle opatulić, daję mu ciepłą, ciepłą herbatę i mówię, dobra, no to zmykamy, to jedziemy do domu. A on mówi, tata, jeszcze zbierz mój obóz. Ja jak mam znaleźć twój obóz w ogóle w tym lesie, nie? Do którego nie mogłeś wrócić. W końcu tam krążąc znalazłem i na tym chcę zakończyć. Zobaczcie, co znalazłem w jego obozie. Są kabanosy, jest siekiera, jest tam owsianka, jest menażka, są skarpety czyste, <laughs> jak widać jeszcze na zmianę. Ale jest też księga. Jest różowa księga, Biblia, którą on wziął od mojej żony. Myślę, <laughs> żeby się wstydził nawet, że ma tę różową Biblię. I wtedy ja mogłem spojrzeć na niego, że to jest ten syn, który ze mną walczy, ale on ma jakieś swoje własne życie i mogę odkryć też jego godność. Godność, której ja czasami nie widziałem. I kończąc, chcę wam powiedzieć, że ta droga godności każdego ojca to jest droga odnalezienia swojej własnej godności, ale to też jest droga odnalezienia godności w tych, którzy są za nami, ale też tych, którzy są przed nami. I tego wam życzę.
Profesor Michał Łuczewski, dziękujemy bardzo. Dziękuję.